Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś będzie filmik na temat koków na spince. Dzwonicie, pytacie się mnie, jaka jest różnica pomiędzy dużą spinką, pomiędzy małą spinką, czy jest widoczna, czy jest zauważalna. Więc, żeby rozwiać wszystkich wątpliwości, pokazuję od razu małego koka, pokażę dużego koka i sami ocenicie, jaka jest różnica. To jest mały kok. Tak wygląda mały kok na spince. Pokażę od środka. To jest spineczka. Ta spineczka ma około pięć i pół centymetra długości. Tak wygląda. Tak się otwiera. Więc jak widzicie, jest tyle włosów. Jest tu około osiemnaście do dwudziestu gramów włosów. Jak ja przyłożę to do swojej głowy, specjalnie wzięłam blond kolor, żeby było widać różnicę na włosach, jakiego koka możecie uzyskać z tych włosów. Nie jest on objętościowy, ale panie, które mają cienkie włosy, przerzedzone włosy, że tak powiem, podniosą objętość swoich włosów i mogą takiego koka sobie zapiąć. A teraz Wam pokażę, jak wygląda duży kok. I teraz tak, to jest y, duża spinka. Tak wygląda duża spinka. Pokażę teraz od środka, y, jak wygląda krab. Ten krab ma dziewięć centymetrów długości, więc widzicie, jak wygląda różnica. Jest objętościowy, ma dużo więcej włosów. Jak go przyłożycie do głowy, to kok jest naprawdę konkretny. Może niekoniecznie na czubku, chociaż jak ktoś przyłoży, też się uda. Wydaje mi się, że dowolność, gdzie go zrobicie, jest naprawdę, zależy tylko od Was. Także tak wygląda kok na dużej spince, a teraz Wam pokażę, że do niego przyłożę małą. Zawsze Paniom powtarzam, że mały kok to jest tak, jakby Panie wzięły cztery spinki, na te małe, na małej spince i duży zastępuje cztery małe spinki. Teraz każdy widzi różnicę. Wydaje mi się, że jest zauważalna. Wzięłam dwa odcienie blondu, więc to jest naturalny blond, to jest ciemny blond i która z Pań widzi, to widać teraz, jak wyglądają różnice, więc mam nadzieję, że Panie już uzyskały wszelką informację. Jak są jakieś pytania, to proszę do nas dzwonić. Numer telefonu jest na stronie. Także wszystkich gorąco zapraszamy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.